Życie naprawdę zaczyna się dopiero wtedy, gdy jesteśmy gotowi przeżyć je w pełni. Carl Jung, jeden z najwybitniejszych psychologów dwudziestego wieku, uważał, że pierwsze dekady naszego istnienia stanowią jedynie preludium. Dla niego życie naprawdę zaczyna się po czterdziestce. Do tego czasu jesteśmy w okresie badań, eksperymentów, przygotowując grunt pod coś o wiele większego. Pomysł ten podważa sposób, w jaki społeczeństwo często postrzega starzenie się, ukazując je jako nieunikniony proces starzenia się. Uczymy się obawiać upływu czasu, postrzegać wiek średni jako okres kryzysu i straty. Kultura popularna wzmacnia ten pogląd za pomocą stereotypów, które opisują tę fazę jako okres nieprzemyślanych decyzji i desperackich prób zatrzymania młodości. Jung prezentuje jednak inną, skłaniającą do myślenia perspektywę. A co jeśli zamiast kryzysu ten moment okaże się przebudzeniem? A co jeśli to nie jest koniec, lecz nowy początek? Aby zrozumieć ten punkt widzenia, należy zastanowić się nad tym, co oznaczają pierwsze czterdzieści lat życia. Wyobraź sobie ten okres jako długą podróż edukacyjną, podczas której zbieramy doświadczenia, budujemy tożsamości i odkrywamy, jak działa świat. To faza szybkiego wzrostu, w której chłoniemy wartości, idee i przekonania od otaczających nas ludzi i środowiska. Ale to także czas fundamentalnych pytań. Kim jestem? Co powinienem zrobić ze swoim życiem? Co naprawdę mnie uszczęśliwi? Wiele z tych pytań towarzyszy nam w młodości, ale odpowiedzi na nie często wydają się niezadowalające lub niekompletne. W pierwszych dekadach życia staramy się odnaleźć sens, jednocześnie stawiając czoła wyzwaniu odkrycia, kim naprawdę jesteśmy. Nawiązujemy relacje, budujemy kariery, zakładamy rodziny, ale często koncentrujemy się na zewnętrznym sukcesie i spełnianiu oczekiwań społecznych. Pracujemy ciężko, odnosimy porażki i zwycięstwa, ale jak sugeruje Jung, wszystko to jest kwestią przygotowania. To podstawa czegoś głębszego i bardziej transformacyjnego. Gdy osiągamy średni wiek, zaczynamy zauważać, że to, co kiedyś wydawało się niezbędne, zaczyna tracić swój blask. Priorytety takie jak osiągnięcie statusu zawodowego czy spełnianie oczekiwań innych ludzi już nas nie satysfakcjonują. Ta zmiana perspektywy może być niepokojąca, ale jest też wyzwalająca. To początek nowej fazy, którą Jung nazwał indywiduacją. W tym procesie chodzi o to, by stać się całością, o to, by żyć na własnych zasadach. Przejście do nowej fazy nie następuje nagle. To stopniowy ruch, często zaczynający się od cichych, dręczących pytań. Czy to już wszystko? Czy żyję życiem, jakiego naprawdę pragnę?
Wątpliwości te mogą pojawić się w chwilach refleksji, w ważnych momentach życia, takich jak urodziny, a nawet w trakcie cichych nocy poświęconych na introspekcję. A gdy już pojawią się takie pytania, to już nie znikną. Wręcz przeciwnie, stają się coraz bardziej natarczywi, prosząc o odpowiedzi, które prowadzą nas do skonfrontowania się z głębokimi prawdami o tym, kim jesteśmy. Świat ma tendencję do określania tego momentu wątpliwości mianem kryzysu wieku średniego. Jung zachęca nas jednak do ponownego rozważenia tego poglądu. A co jeśli zamiast kryzysu byłaby to szansa? A co jeśli wszystkie te wątpliwości, wyzwania i zmiany byłyby dokładnie tym, czego potrzebowaliśmy, żeby stać się tym, kim zawsze chcieliśmy być? Nie postrzegał tego momentu jako początku końca, lecz jako początek czegoś o wiele bardziej autentycznego, znaczącego i prawdziwego. Aby w pełni zrozumieć tę ideę, musimy przyjrzeć się, jak postrzegamy pierwszą połowę życia. W tej fazie koncentrujemy nasze wysiłki na budowaniu tego, co Jung nazwał personą, tożsamością, którą projektujemy światu. Osobowość ta kształtowana jest przez wykształcenie, kulturę i oczekiwania społeczne. To wersja nas samych, która szuka aprobaty i sukcesu w oczach innych. Choć jest to niezbędny element rozwoju, persona ta nie odzwierciedla w pełni tego, kim jesteśmy. To coś w rodzaju maski, roli, którą odgrywamy, aby poruszać się w społeczeństwie i osiągać nasze cele. Problem pojawia się, gdy przywiązujemy się do tej persony zbyt mocno, myląc ją z naszą prawdziwą istotą. Gdy wkraczamy w średni wiek, na tej fasadzie zaczynają pojawiać się pęknięcia. Role, które odgrywamy, czy to odnoszącego sukcesy profesjonalisty, oddanego rodzica, wzorowego partnera, zaczynają wydawać się ograniczające. Pojawia się uczucie, że istnieje coś więcej, coś poza obrazem, który projektujemy. I w tym momencie zaczyna się prawdziwa praca nad indywidualizacją. Indywidualizacja to głęboki i transformacyjny proces, w którym konfrontujemy się z tym, co w nas najprawdziwsze. Chodzi o integrację wszystkich części naszej osobowości, także tych, które przez lata tłumiliśmy lub ignorowaliśmy. Ta droga wymaga odwagi, gdyż często zmusza nas do kwestionowania wszystkiego, co uważaliśmy za prawdę na swój temat. Jest to zaproszenie do uwolnienia się od tego, co już nam nie służy, i rozpoczęcia życia, które odzwierciedla nasze najbardziej autentyczne ja. Proces ten może być niekomfortowy, ale jednocześnie przynosi ogromną wolność. Kiedy odrzucamy definicje sukcesu narzucane przez innych, zaczynamy budować życie w oparciu o własne wartości i pragnienia. To jak ponowne narodziny, ale z mądrością i naukami, które zgromadziliśmy przez dziesięciolecia. Jung uważał, że odrodzenie pozwala nam osiągnąć głębszy poziom sensu i spełnienia. Ta podróż ku indywidualizacji nie jest łatwa, lecz konieczna.
To tak, jakbyśmy po raz pierwszy spojrzeli w lustro bez masek, które nosiliśmy przez tak długi czas. Niektóre z tych masek pomogły nam przetrwać i przystosować się, ale teraz zdajemy sobie sprawę, że już nie pasują. Uświadomienie sobie tego faktu może wiązać się z dyskomfortem, poczuciem straty, ale też szansą na prawdziwe spotkanie z tym, kim naprawdę jesteśmy. W trakcie tej transformacji możemy czuć się zdezorientowani. To tak, jakbyśmy stali na rozdrożu, gdzie przeszłe wybory nie mają już sensu, a dalsza droga wydaje się niepewna. Często jesteśmy zmuszeni stawić czoła tym częściom nas samych, których unikaliśmy. Być może to ambicja, którą zaniedbaliśmy, pasja, którą odłożyliśmy na bok, a może uraza, którą chowaliśmy w milczeniu. Choć mogą wydawać się trudne, każdy z tych aspektów ma dla nas coś cennego do nauczenia. Jung powiedział, że aby stać się kompletnym, musimy zintegrować nie tylko cechy, które w sobie lubimy, ale także te, które ukrywamy. Nazwał to stawieniem czoła cieniowi. Cieniem nazywamy wszystko to, co w sobie zaprzeczamy lub odrzucamy, często ze strachu przed brakiem akceptacji ze strony innych. Ale ironią losu jest to, że to właśnie stawianie czoła temu cieniowi pozwala nam odnaleźć klucz do naszej prawdziwej istoty. Proces akceptacji jest aktem odwagi. Wymaga od nas zadania sobie pytania, co naprawdę ma dla mnie znaczenie? Co jestem gotów zostawić, aby żyć bardziej spełnionym życiem? Te pytania mogą wydawać się niewygodne, ale stanowią początek głębokiej przemiany. To tak, jakbyśmy dzięki rozpoznaniu naszego cienia mogli w końcu zobaczyć nasze światło. Społeczeństwo często interpretuje ten moment jako kryzys, ponieważ kwestionuje on przyjęte konwenanse. Kiedy ktoś decyduje się porzucić karierę, która już nie ma sensu, zakończyć związek, który już nie sprawia mu radości lub powrócić do dawno zapomnianego marzenia, dla innych może to być jak rozstanie. Ale w rzeczywistości jest to krok w stronę autentyczności. Nie chodzi o niszczenie tego, co zbudowaliśmy, lecz o przekierowanie naszej energii na coś, co odzwierciedla to, kim naprawdę jesteśmy. Na tym etapie zaczynamy zdawać sobie sprawę, że szczęście i sukces nie mają jednego przepisu. To, co sprawdza się u jednych, niekoniecznie musi sprawdzić się u innych. Jung uczy nas, że indywiduacja jest głęboko osobistą drogą i nie ma na niej skrótów. Każdy z nas ma swoją wyjątkową podróż pełną wyzwań i odkryć, ale tym, co łączy wszystkie te historie, jest uniwersalne pragnienie znalezienia sensu, życia, które spełnia nas wewnętrznie, a nie tylko robi na nas wrażenie na zewnątrz.
W miarę jak podążamy tą drogą, często odkrywamy, że prostota staje się coraz bardziej atrakcyjna. Wartości takie jak pokój, równowaga i autentyczność zyskują nowego znaczenia. To, co kiedyś wydawało się niezbędne, tytuły, posiadłości, uznanie, zaczyna tracić na znaczeniu. Nie żeby te rzeczy były złe, ale przestają być centrum naszego życia. Zamiast tego zaczynamy cenić doświadczenia, które łączą nas z tym, co najprawdziwsze. Chwile z osobami, które kochamy. Przyjemność tworzenia czegoś, co odzwierciedla naszą duszę. Prosty akt doceniania piękna wokół nas. Dla wielu przebudzenie to wiąże się z ponownym połączeniem się z czymś większym. Może to być duchowość, wiara lub po prostu odnowione poczucie zachwytu nad tajemnicą życia. Jung uważał, że w miarę jak zbliżamy się do swojego prawdziwego ja, nawiązujemy również kontakt z tym, co nazywał nieświadomością zbiorową, rodzajem duchowej struktury łączącej całą ludzkość. To tak, jakbyśmy odkrywając, kim jesteśmy, lepiej rozumieli swoje miejsce na świecie. Proces ten nie eliminuje wyzwań. Nadal spotykamy się z niepewnością, stratami i chwilami zwątpienia. Ale różnica jest taka, że teraz mamy jaśniejsze poczucie celu. Życie przestaje być gorączkowym poszukiwaniem czegoś zewnętrznego, a staje się podróżą ku wewnętrznemu dostrojeniu. Zaczynamy kierować się w życiu mniej tym, czego inni od nas oczekują, a bardziej tym, co rezonuje z naszym sercem. I oto piękno tej przemiany. Im bardziej stajemy się autentyczni, tym bardziej inspirujemy innych do zrobienia tego samego. Nasze działania oparte na celu i prawdzie mają moc pozytywnego oddziaływania na ludzi wokół nas. Niezależnie od tego, czy dotyczy to naszej rodziny, pracy czy kręgu przyjaciół, zmiana ta odbija się szerokim echem i wywiera wpływ wykraczający poza nas samych. Jung przypomina nam, że podróż ta nie ma celu. Nie ma takiego momentu, w którym mówimy: okej, jestem tutaj. Indywidualizacja to proces ciągły, taniec pomiędzy tym, kim jesteśmy, a tym, kim się stajemy. Każde wyzwanie, każda wątpliwość, każda nowa nauka jest okazją do pogłębienia tej ścieżki.